Wszystkich pragnę bardzo serdecznie powitać, w sposób szczególny na początku tych, którzy są w dobry sposób rozumiani, najważniejsi dzisiaj. To jest właśnie Zuzanna i Marcin. Pragniecie, aby Bóg to miłość waszą ludzką pobłogosławił.
Ja, Marcin, biorę Ciebie, Zuzanno, za żonę i ślubuję Ci miłość,
Wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.